A więc witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Sebastian, a dziś witam was wszystkich w kolejnym odcinku z Bed Wars. Nagrywam to o godzinie 16:31. Zapraszam do oglądania. Teraz lecimy sobie na przeciwnika. Najlepiej to ja bym sobie ten kursor tu postawił. Mam nadzieję, że wam nie będzie przeszkadzał. I tak to nie jest potrzebne. To znaczy chcę. Kurde, no! Chcę zobaczyć, ile będzie się nagrywało. I czy w ogóle... Bo wiecie, jakie są te skróty klawiszowe, że może ci zatrzymać po prostu nagrywanie i tak to będzie. Ja ino sobie coś poprawię. O. I lecimy. Lecimy na Szczecin. Jak to się mówi. Idzie do mnie? Nie wiem. Bardzo dobrze obudowywuje te łóżko. Trochę się obawiam, że te TNT nie zadziała. No ja zawsze tak popełniam błędy, to nie jest nowość. Czekajcie. O. Pyk, pyk. Czy on mnie widzi? Nie wiem. O, już mnie zauważył. Kurde, ale szkoda, że teraz mnie dopiero zauważył. Pyk, pyk. Kurde, nie postawiłem jednego TNT. Nie! No nie! Kupuję kamienny mieczyk i lecę tam do niego. Ten gość już chyba nie wie, że ja lecę do niego. Zablokuję mu wejście.
No kurde, no. Nie wiem, gdzie mam. Tu? Wow. Ej, ale dobrze, że mu zniszczyłem łóżko. To jest bardzo dobre. Ale bardzo dobrze. Teraz kupuję ino żelazny mieczyk. Mam nadzieję, że on nie jest jakiś trudny do zabicia. Ty gnoju. Dobrze ci tak. A mnie gościu zdenerwował. Dobra, lecimy na emerald, diaksy. Ale już się obawiałem, że przegram. Ale ten zasrany Steve'ek. Pyk. Lecimy teraz na emeraldy. Próbuję teraz nie spaść. I chyba mi się to udało. No przecież oczywiste, że mi się udało. No bo nie było nic wychwycone, że spadłem. I to bardzo dobrze. Czekaj. No. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 lecimy. Dobra, może będę teraz już kończył nagrywanie i będę nagrywał kolejną część. Nara.